Niech w naszych czynach odbija się światło, które przez wiarę jaśnieje w naszych duszach. A więc wieczór, noc przechodzi, mija. Niejako upojenie atmosferą pasterki, czy tej kolendy Lulajże Jezuniu, To wszystko ma nas umocnić, pochylić się w głębokim pokłonie przed Nowonarodzonym. Ale gdy przychodzi już dzień, a on przyjdzie niedługo, za kilka godzin, wtedy ma nas, w nas już zajaśnieć światło. Światło w naszych duszach. I byśmy oświeceni tym światłem płynącym od Dziecięcia Jezus poszli w życie ewangelizować, dawać świadectwo o tej prawdzie, którą dzisiaj przeżywamy. Niech więc nasze serca niejako rozrastają się tą obecnością Boga w Jezusie Chrystusie, który do nas przyszedł, abyśmy umieli i potrafili i chcieli ewangelizować dalej, bo wiara, której rok teraz przeżywamy, rok wiary, tylko wtedy się w nas rozrasta i pomnaża w Kościele wśród ludzi, jeżeli my tę wiarę głosimy i przekazujemy. Niech Bóg będzie przez nas wielbiony i ukazywany w codziennym naszym życiu. Amen. Panie nasz Boże, z radością obchodzimy narodzenie naszego Odkupiciela. Spraw, abyśmy przez święte życie zasłużyli na zjednoczenie z Nim w wieczności. Przez Chrystusa Pana naszego. Dołączamy się dzisiaj do życzeń, które sobie nawzajem składamy z okazji Świąt Bożego Narodzenia, bo takie to są święta. Składamy wszystkim, moi drodzy parafianom, wszystkim, którzy tu przybyli, gościom, najserdeczniejsze życzenia. Życzenia pokoju, życzenia miłości, wzajemnej życzliwości. Niech wiara, nadzieja, niech i miłość, niech to rozpalają nasze serca. A dobry Bóg niech napełnia odwagą wszystkich nas w głoszeniu prawdy, w służeniu bliźniemu. I właśnie niech strzeże nas przed spłyceniem tych wielkich świąt, świąt Narodzenia Jezusa Chrystusa, byśmy nie zatrzymali się na kolendach, na kołysankach, ale tak jak Mówiłem, byśmy naładowani nocą dzisiejszą, byśmy powstali, aby dawać światło, ewangel- ewangelizować, żyć po chrześcijańsku w tym dzisiejszym czasie, gdy dla coraz wielu więcej ludzi zaczyna być chrześcijaństwo niewygodne. A Jezus mówi do nas, abyśmy trwali, abyśmy żyli Ewangelią i tę Ewangelią swoim życiem głosili. Niech te życzenia się spełniają. W atmosferze miłości, pokoju i dobroci spędzajmy dalej ten czas świąteczny.